Znajdujemy się w twierdzy renegatów, wślizgnęliśmy się tutaj za pomocą przekupionego kierowcy tego właśnie wozu i teraz musimy tutaj wykonać misję, która będzie polegała na znalezieniu pułkownika. Jak podoba wam się seria, polubcie ten film. Nie wiem, czy mnie nie zauważył. I oczywiście, jeżeli interesujecie się moim kanałem, to zasubskrybujcie po więcej. Czyli co, jednak muszę się z nimi bić? Myślałem, że to misja na cicho, ale chyba nie ma za bardzo wyboru. Chodziło tylko o to, żeby się tutaj przedostać do środka. No, chłopie, na hita byłeś, no umrzyj już. Dobra, dzięki. A, łatwiutko, foreścik tutaj kryta. Kop na klatę, na dziurę ładujemy. Sam przeciwko całemu obozowi, no który? Z tym pierdzielonym Hulkiem. W sumie mogę się w niego przemienić. Bo nigdy nie wiem kiedy. Teraz by się przydało, bo przeciwników nie brakuje. Ale ich jest dużo, tu jest normalnie... Mówiłem, że dzieci biegają, się bawią i tak dalej, a teraz tutaj ich rodziców muszę zabijać. Szkoda, że nie mam jeden obrażeń więcej, bo widzę, że często im zostaje dosłownie jeden hit. Okej, na tego dużego mam sposób. Ała! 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 Lekarstwo. Kurde, to jest zwykłe. Zrobimy tak. Kop na klatę! Prawie go zabiłem tym kopniakiem! Tego wielkiego. Co ciekawe, nie tego przede mną. Blok, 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 blok. Pięknie, pięknie. Żyje. Łucznik. Nie, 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 nie. No ej, nie mogę go to atakować. Ale przypiks. Kurde, atak na twierdzę bandytów. Nie, muszę coś z nim zrobić, ale jak tu wchodzę, to nie da się go atakować. Więc trzeba go skopać na ziemię. O tak, Bniu. Wow, ale execution od tylca. Ups, mało HP. Apteczka wojskowa. Skocz na górę, bezpieczne miejsce. Apteczka wojskowa, szybko. Nie, tak prędko. Co się tak, synek, rozpędzasz? Co się rozpędzasz? Chcesz się bić? Chodź! Chodź! Au! Dawaj! Ała! Kolejny łucznik. Ja pierdzielę, chyba lepiej było zrobić tą misję na cicho. Gdzie on się dostać? Ej, wiecie co? Pierdzielmy ich. Po co będziemy na nich czas marnować? Poszukajmy po prostu tego pułkownika. Tyle co się przez strażę przebić, ale na nich też jest fajny patencik. O! <laughs> Haha! Ślizg w nogi i chłop umiera. Dobrze, że w piłkę nożną nie gram, bo same trupy były. Co to za parówy? Muszę się z nimi bić? Kurde, jeśli nie muszę, to wolałbym tego pułkownika poszukać. Zablokowano od środka. Dobra, nie wiem, czy tu nie będzie jakaś misja z prądem przypadkiem.
Na świecznik, na świecznik, dawaj, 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 dawaj. Tutaj na górę. Szukamy przejścia. Ała! A, ładują do mnie. Wtedy nie przejdę. Ej, czemu nie mogę mu skoczyć na łeb? A, nieważne. Tamci mnie chyba olali. Nie, dobra, wszyscy tu są. Okej, są schody jakieś. Zablokowane od środka, co? Co mam tu zrobić? Ej, dobra, wypierdzielaj. Kop na jajka, wślizg na jajca, o, leży. Im większa szafa, tym szybciej się składa. Rozemoet. Walę cię na łeb. Bum. O, ho, ho, ho. Nie z takim czymś tu do foreścika. Ilu jeszcze ich zostało? Kilku, ten na hita. Jakie bomby? Zaraz bombę to ci mogę tutaj na łeb zasadzić, gościu, jak chcesz. Kop na jajca! Co się tu rzucać będziesz? No? No? A? Dla ciebie, co ty się chyba bawisz w jakiegoś renegata, degeneracie? Pa, ja cię z buta załatwiam, but na klatę, knockout jak Chandler na Fergusonie, łatwo, dobra. Co mamy tu zrobić? Którędy ja przyszedłem? Ja przyszedłem tędy, mam rację? Pump section. Czy nie przyszedłem tędy? Są szafki. Tędy przyszedłem, tak, tędy przyszedłem. Niedziałający generator, są te schody do góry. Tu jest zablokowany od środka. Tak za bardzo w sumie wszedłem tutaj, ale nie wiadomo co zrobić, mimo że jestem na obszarze zadania. Może się trochę cofnijmy, co? Nie no, trzeba tutaj jakoś wejść do góry, kurde, ale nie rozkminiam tego, jak to zrobić. Nie, na stówę dobrze przyszedłem. Tu jest drabina, patrzcie, tu jest drabina. Dałoby się jakoś tu wejść? Rozejrzyjmy się po suficie. To jest element gry, właśnie to mi się podoba, ten element gry, żeby odkrywać, co trzeba zrobić, tylko pytanie, jak tu wejść. No ej, niewidentnie, dobra. Moje jedyne rozwiązanie, które mi przychodzi na myśl, a jeszcze jakby się chciał złapać, to to, że trzeba się dostać do tego wentylatora. Ewentualnie przez te rury, patrzcie. Ej! Ej, jak rozkminiłem, co? Jak rozkminiłem. Da się? Nie da się, kurde. Może tam dalej. Może tędy trzeba wejść, co? Spróbujmy. Spróbujmy, może coś będzie. W sumie innej drogi to za bardzo nawet nie widzę. Potem się można wspinać? Nie.
Można czy nie można? Kurde, lipa. Dobra, zrobię cięcie. Dobra, ja jestem po prostu ślepy. Tutaj jest włas na dole, ja szukam jakiegoś przejścia, ty. Dopiero jak ten zmysł odpaliłem, no to mi się wyświetliło. No nie, no teraz cosplay Tadeusza Norka, czyli nurkujemy w kanałach. Ja pierdzielę. Oni tu srają, całe gówno się zbiera, ja muszę w to nurkować. O, uwaga, to jest nawet tabliczka, uwaga, bo można się poślizgnąć na gównie. Taka jest tabliczka, o. Dobra, tutaj jest jakiś tunel, pewnie tutaj będzie zamknięte, czy coś? Nie. Ale pewnie dało się to na cicho zrobić tym wentylatorem. Ale nie po to się tak ekspiłem, żeby teraz tutaj na cicho robić wszystko, nie? <laughs> Haha. Rozdepcz mu łeb! Rozdepcz mu łeb! Szkoda, że nie mogę się odbić od pleców i na nim wykonać równocześnie ataku parkurowego. To było świetne. Kolejny łeb rozwalony. Ta broń to jakaś, nie wiem, do egzekucji idealna. Ciągle łeb się tym ucina. Cyk, jedno lekarstwo, od razu jeszcze kilka. Póki mogę, używajmy tych słabszych, bo nie wiadomo, czy nie będzie jakiejś finałowej walki niedługo, czy coś w tym stylu. Co to jest? Ten pułkownik tu mieszka? Ja pierdzielę, jak sala bossa to wygląda, na stówę.
Gdzie on jest?
Anna.
Gdzie jest Waltz?
Ej, przestraszyłeś ją.
O, jest! Pułkownik. Wygląda jak taki German.
Graj, Anno, nie ma się czego bać.
Haha! Nie ma się czego bać.
Aiden, tak? Przyszedłeś mnie zabić?
Przyszedłem znaleźć Waltza.
Widzisz, tak szczerze, to Waltz i ja nie za bardzo ostatnio się dogadujemy.
Nie wiem, czy mu wierzyć.
Gdzie jest Frank?
Prawie zginął.
Kurde, nie wiem.
Co?
Jakiś zdziwiony.
Co się stało?
Twoi ludzie zastrzelili go.
Czekaj, sam.
O, już, już, już. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Widziałeś to, jak do niego strzelają?
Tak.
Matt widział.
<laughs> Moich ludzi? Wysłałem jednego, Aiden. Tylko kierowcę.
Aiden, co się dzieje?
Kierowcę znamy.
Później policzymy ciała. Ty i Waltz rozpoczęliście ataki i napadliście Franka.
Nie miałem z tym nic wspólnego. Przerwałem ataki 11 lat temu i próbuję przerwać je teraz.
O niczym nie wiedział.
Waltza tu nie ma.
Nie słuchaj go, Aiden. Opuść przegrody.
Wiesz, czego on chce, prawda? Jeśli mnie nie zabijesz, zrobią to on i jego cholerne zbiry. Chcesz znaleźć Waltza, Aiden. Tak jak ja. Musisz mi zaufać.
Kurde, no nie wiem, nie wiem czemu, nie wiem, nie wiem. Wierzę Matowi, wierzę pułkownikowi. Wierzę Matowi, nie znam go.
Nie nabierzesz mnie, rzeźniku. Gdzie jest Waltz?
Próbowałem przemówić ci do rozumu.
<gasps> Co teraz? Dobra, myślałem, że zginąłem. Dobra, dawajcie. Mi do rozumu, ja wam zaraz przemówię. Co ty myślisz, że masz kask, to jesteś kimś, chłopie? A ty myślisz, że co, że z łukiem uciekasz, to co? Czemu nie grasz już na pianinie? No, tak niby nie ma się czego bać, no. Zaraz wam zagram, ale na nerwach. Zapraszam. Nie. Chyba cię posrało, masz tutaj. Ohoho! Pięknie, pięknie. No traf go! Pięknie. I co, to wszystko? To jest cała siła twoich ludzi? Dobra, są kolejni, no już myślałem, że po zabawie. Nie trafił mnie! Uniknąłem strzały. Chyba nieproste.
Już jesteś mój.
Twój jestem? Chyba cię posrało.
Mam tu coś dla ciebie, sukinsyn.
Ja mam też coś dla ciebie, chodź. W zęby zaraz dostaniesz, pa. Cyk. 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 Wykorzystajmy go! Oj, nie wyszło. Nieważne, na nich tu nie trzeba jakichś specjalnych trików. Łeb obetnę, żeby się nie przemienił w zombiaka znowu. O, ten tutaj do kanałów już spływa, fu, jak pół ciała, co zostało? Alibaba! Siema, Alibaba. Co to, pułkownik? Nie. Po prostu był oznaczony, że jego człowiek, jo? No wal go! O, o to chodziło, no w końcu, ile się prosić muszę.
Przegrody. Jack, opuszczę przegrody.
Dobra, gdzie te przegrody?
Szybko, Aiden. Inaczej nie wejdziemy.
Tutaj. Oni wbiją, ale będzie potężna walka, dopiero jak wbiją ludzie Mata, stróże prawa i w sumie ocaleńcy też, bo oni chyba razem działają. Ale będzie jadka. O,
Cholera.
się szykuje.
Mat, zasilanie wysiadło.
No to musisz się włączyć.
Mogłem się spodziewać, jak zawsze. Czempion pułkownika, mówiłem, że to wygląda jak ołtarz bossa.
Jest i pielgrzym.
<clears throat>
Na kolana.
Wygląda jak czempion.
Błagaj o życie. Powiedziałem. Na kolana.
No, już klęka mnie, widzisz? Pa. Ja wam pokażę, jak się takich ludzi wyjaśnia. Kop na klatę. Ale niestety nie mogłem go dobić, nie. Aha, bo to jest taki boss, co ma życie, okej. To dlatego. A chciałem mu łeb rozdeptać i myślałem, że go na hita zdziąknę. Najpierw tak, rozwalmy tych śmieci. Ło! Pojebany typ. On jest nienormalny. I co teraz? Skopię twoich przydupasów, a potem ciebie. To teraz.
Ała, ała, ała. O! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Uciekaj, wojskowa apteczka. Nie grzyb UV, co ty pierdzielasz? Wojskowa apteczka. I szybko, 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 szybko. Dobra. Łap. Wracamy do zabawy. Pa, ja też mam coś dla ciebie. Bum, buta na morden. Guten Morden, <laughs> haha. Zapraszam, zapraszam! Chłopie, bo sobie jeszcze krzywdę zrobisz tym młotkiem. Pięknie, pięknie, ło! Rozdepcz łeb, pięknie. Ale kombo wleciało. I pułkownik. Jeszcze krytykal. Rozdepcz, o, mogę mu łeb rozdeptać. Chciałem go przebić troszeczkę. Ale gówno z niego było. Podłącz pompy. Pompę to ja tutaj miałem z tych gości, tacy słabi byli. <laughs> Łatwiutko, łatwiutko, lecimy. Ale będzie jadka.
Powinno zadziałać.
Ale będzie jadka.
A teraz pora wpuścić Jacka i resztę.
Zapraszam, welcome to the jungle, bitch. Tędy? Tędy, dobra. Dwa są chyba, jo? Opuść przegrodę, opuść przegrody, dwie przegrody. Ło, nie, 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 może skopanie. Może to nie najlepszy pomysł. Cyk, pięknie. Jedną mamy. I drugie mamy. Ciekawe, czy będzie taka animacja, jak Jack wjeżdża do środka. Ło! Ale będzie jechana! Ale będzie jechana! Jest, jest, jest! Filmik. Co jest? Zalało się wszystko? Tama pęknie. Co ty gadasz? Nie, otwiera się tama. A, to te przegrody. Myślałem, że brama jakaś wjazdowa czy coś. Ło, co się teraz stanie? Cała ta woda wyplie... Miasto odtonęło! Miasto odtonęło, było zalane miasto! Ło! Co jest? Nowe tereny? Ale jazda, czad! Pod tymi chemikaliami całe jakieś takie brudne, zielone. Ło! No i co teraz, parówczanie potasu? <laughs> Ha? Jazda z tobą! Jest, jest, jest! Na to liczyłem. Największa bitwa w Dying Light'cie. The fuck?
Aiden, dobra robota.
<clears throat>
Co z rzeźnikiem?
Co to było?
Nie wiem, chyba uciekł.
Co teraz?
Nie możemy mu odpuścić, Aiden. Rzeźnik musi zapłacić za to, co zrobił.
Ja.
Gdzie ja mam iść?
Słyszałeś? Ktoś jest jeszcze w budynku.
Sprawdzę to.
Dobra. Zbadaj, dlaczego ktoś krzyczy. Może to ta Anna, co na pianinie grała. Wentylatory. Czuję się jak taki szpieg James Bond. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście taką gierkę na kanale zobaczyć, wiecie, jakiś szpieg, że się trzeba zakradać, zabijać ludzi, albo wiecie, jakiś snajper. Czy podobałyby wam się takie klimaty? Dajcie znać koniecznie. Co się pomyślimy. Badaj, dlaczego ktoś krzyczy. No już badam, już badam. Wbijam do środka. Anna! <laughs> Haha, szykuj dupę, idę po ciebie. <laughs> Haha. Idziemy, idziemy zobaczyć, co się stało. Pewnie jakbym tu polutował, to bym więcej jakichś ciekawych rzeczy znalazł. Ale nie ma czasu, nie ma czasu, bo tu akcja się dzieje. Jakiś pokój, sterownia. Dobra, chyba tędy muszę przejść. Tutaj jakie kolacje sobie jedli. Pana, coś tu jest. Znajdźka. Notatka do kolekcji będzie. A, tu jest ten właz. Co schodziliśmy. Ty, nie poznałem tego miejsca w ogóle.
Halo? Jest tu kto?
Nie podchodź do mnie, kurwa! Nie podchodź!
Ja żartowałem z tymi gaciami.
Słyszałeś?
To był joke!
Spokojnie, nic ci nie zrobię.
Uspokójmy ją.
Nie znajdziesz tu mojego męża.
To gdzie on jest?
<gasps> To żona Waltza?
Nie wiem.
Co to za miejsce?
Nie, pułkownika.
Kwatera Waltza. Ten psychol nikogo tu nie wpuszczał. Szukałam tylko jakiejś kryjówki. Nigdy wcześniej tu nie byłam.
Tu nie jest najbezpieczniej. Idź, ukryj się gdzieś. Gdyby ktoś pytał, nie znamy się.
Dziękuję.
To ja, ten jak ją zmanipulował.
Hej, Jack!
Ona mogła mnie zabić.
Williamsa tu nie było, ale
Czekajcie, szybko rozdajmy tylko punkt umiejętności, bo widzę, że tu mam w parkura. A już nie wiem, w co rozdawać. Walnięcie. Zryw. Ślizg. Podczas biegu. Daleki skok. F podczas przeskakiwania. Dawaj, dawaj, co mi szkodzi?
znalazłem pokój Waltza.
Rozejrzyjmy się.
Nie martw się. Widzieliśmy, jak rzeźnik opuszcza twierdzę z garstką renegatów.
Tu możemy coś znaleźć propos mi. Tak mi się wydaje. Pa, jest badanie.
Szybko, wyjdź stamtąd.
Nie, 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 spokojnie.
Pracował tu nad czymś.
Zobaczymy, może się czegoś dowiemy.
Co nam robiłeś, ty zasrany pojebie?
Spotkaj się z Jackiem, spokojnie, nagranie. Jakbym je podsłuchiwał, to pewnie byśmy wielu się ciekawych rzeczy dowiedzieli, ale oczywiście mi się nie chce. Nie, nic tu ciekawego nie ma w tej kwaterze. Spotkaj się z Jackiem na zewnątrz. Zobaczymy, co Jack powie. Czy już sytuacja opanowana? Czy twierdza odbita? To jest pek chyba, nie? A, to jest pecy.
Oby Jack Matt zajął się tymi przeklętymi renegatami. Nie chcę, żeby moje imię wyryto na jakimś pomniku na ulicy.
Jak się ułożyło, co? Ale że nie jest zły. W ogóle nic mi nie mówi o tą antenę, Jack, że ich tam zdradziłem.
Czołem, żołnierzu.
Siema.
Czołem, czołem. I tak mnie lubią, mnie wszyscy lubią. Nawet ten. Ocaleńcy mnie lubią, stróże prawa mnie lubią, a renegaci mnie szanują. No i to wystarczy.
Ech, ale tęsknię za żoną.
O!
Brakuje mi wspólnego gotowania.
Na szybko bym chciał tutaj na chwilę podejść.
Czego pan potrzebuje?
Wszystko. Ja chciałbym posprzedawać rzeczy. Nie kup, tylko sprzedaj, o. Chciałbym posprzedawać te rzeczy, których nie noszę.
Kurczaki, ale zaskoczenie!
94 obrażeń, dobra, zostawię sobie. Bo nie mam przedmiotów. Jak zauważyliście, że gdy czegoś podnoszę, coś podnoszę nowego, to nie mam nawet miejsca często, żeby czegoś podnosić, bo po prostu przede wszystkie wartościowe przedmioty.
Szukałam czegoś takiego. Skądże się wytrzasnął?
A można tak? Aha. Dobra, ale to nie chodziło o rękawiczki, tylko jakieś takie tam duperele, biżuterię i tak dalej.
Cieszę się, że miałeś to przy sobie, obywatelu.
Obywatelu. Dobra, bierz to wszystko. Zarobię masę kasy, nie wiem po co mi to, ale może coś przynajmniej pokupujemy. Wiecie, jakieś, nie wiem, mołotowy i tak dalej. Nigdy nie wiadomo. Raz poświęćmy tą minutę.
Przy tobie nasze zaopatrzenie wysiada.
No raczej, kurde, jak ja tutaj jeszcze nie dość, że wszystko za nich robię, to jeszcze ja tutaj stróżów prawa tak naprawdę ubieram.
O to mi chodziło.
Gdyby nie ja, to nie mieliby w czym walczyć. Jestem niczym Niemcy dla Ukrainy i Polska, to ja dostarczam broń.
O, takie rzeczy szybko znikają nam z półek.
No widzisz. Chciałem spodnie dla Rangera? Chyba jo.
Człowieku, jesteś bardziej niezawodny niż zaopatrzenie.
Przydałoby się jakieś pod ten. Pod broń jednoręczną gacie, żeby więcej obrażeń zadawać.
Obrotny z ciebie obywatel, co?
Dobra, buty to już ostatnia rzecz. I lecimy dalej, ale hajsu zarobię. A, jeszcze zobaczymy, czy coś do kupienia fajnego.
Doskonale.
97 obrażeń topór jednoręczny? To chcę, kurde, kto bogatemu zabroni.
Rozumiem, czemu to wybrałeś.
Dawaj te granaty, co mi szkodzi, kup wszystko. Świetlik UV, nie wiem po co mi, zdalny ładunek, dawaj.
Zadowolony?
Dawaj mi minę, dawaj mi wabik, dawaj mi wszystko, lekarstwa. Mam kasę, nie? Nawet nie wiem, gdzie to jest moja kasa pokazana. A, tu 25 tysięcy. Pod broń jednoręczną, patrzcie, ale słabsze. O to, ale to jest lepsze pod broń jednoręczną, bierzmy sobie.
Pasuje ci to, obywatelu.
Broń dwuręczna, broń jednoręczna, kurtka też lepsza. Pięknie. Wymieńmy szybko sobie kurtkę i co ja tam kupiłem?
Mam nadzieję,
Coś jeszcze, nie? I te chyba... O, i więcej armora. Jest napisane 5, ale tak to jest 6 tutaj. I ja jeszcze kupiłem to, nie? O, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, trochę mniej bonusów, ale więcej będę bił z
że spędziłeś tu czas równie miło,
Ja nie trzymam
broni jednoręcznej.
co ja.
dlatego że SP
Chyba więcej też armora miała.
Widzisz, Aiden?
Pogadajmy z Jackiem w końcu, bo przedłużam.
Kiedy woda się cofnęła, odkryła całą dzielnicę.
No, widziałem.
Rzeźnik zabrał ludzi i uciekł w stronę wzgórza.
Masakra.
Posłałem za nim oddział, ale mogą sobie sami nie poradzić.
No, jak zwykle muszę iść pomóc.
Wyślę ci współrzędne.
Znajdę go.
Może ty idź. A ja sobie tu postoję, popatrzę. Może coś, nie wiem, znajdę ciekawego. <clears throat> Ale zwała, co? Ja się nie spodziewałem, że to miasto może być jeszcze większe, szczerze powiedziawszy. O! Ej, tu jest ten zarażony! Dziwny.
Łe, to jakiś taki podwodny mutant, jakby to powiedzieć. O kurde. Mój błąd. Oni tutaj żyli chyba pod wodą, dlatego tak się zmutowali. A! Wybuch! Wybuch mi w pysk! Ło, to taka purchawa, jakby to powiedzieć. Kurde, 250 metrów. Lecimy tam. Najlepiej byłoby najbezpieczniej spadochronem. A ja myślałem, wiecie, ej, oni wybuchają. Nie, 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 nie ma co. Nie ma co, szybkie leczenie. I musimy ich unikać, bo nie ma co z nimi walczyć. Chyba że miałbym broń dystansową, ale nie mam boltów do kuszy dalej. Chciałbym masę złomu nazbierać, żeby z tej kuszy walczyć. Mi się nie chce. Musiałbym zamiast misji chodzić po mieście. Ale nie wiem, możliwe, że zrobimy tak, że będziemy chodzić więcej na przykład po mieście. Jak już skończymy fabułę i będzie się dało grać dalej, to możliwe, że jeszcze parę odcinków nagram, jak się tam bawimy. Wiecie, jakieś mniejsze misje robimy. Dobra, a teraz fokus. 100 metrów. 100 metrów od celu. Jak tu wleźć? Po ścianie pewnie. Jest. Wybuchły, ale pode mną. Ha, frajerzy. Co? Ale tak wybuch, że mnie na dach wrzucił. Przynajmniej tyle dobrego. <laughs> Było zabawne nawet. Zostaw mnie!
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Co tam są za jakieś wieże wielkie? I cyk, jesteśmy na miejscu. Zdążę wbić, zanim mnie dopadną? Dawaj szybko. Kurde, zamknięte, tego się spodziewałem. Dostań się do bunkra. Może tam się ten pułkownik kryje. I wie. Żonę zostawił, a sam uciekł. Niezły wariacino. Przekaźnik wojskowy. To to? Ej, może wbijemy do środka i w następnym odcinku ogarniemy pułkownika. Ty, to by nie był wcale taki głupi pomysł. Teraz sobie tu ogarnę bezpieczną strefę, zapiszę grę. No? Idziemy tam do środka. Mogę tędy przejść? Nie, bo się tutaj kuje. Okej, trzeba to obejść dookoła. Spadochronem raczej nie wlecę. Ewentualnie mam jeszcze jeden pomysł. Jeżeli by mi haczyk sięgnął, nie? Jeżeli hak by sięgnął, to mógłbym tutaj na haku wlecieć. Nie, nie da rady, nie da rady. Dobra, przejdźmy się po prostu wzdłuż. I na 100% tutaj się ten przekaźnik wojskowy da odpalić. Skoro była informacja, że jest, to musi się dać go odpalić. 24 minuty odcinka, pewnie z 3 minuty będę tutaj wchodził na górę. Z tej górki wskoczę, no przecież, łe. Przecież od razu tego nie widziałem. Dawaj, dawaj, dawaj. Ugh! Pa. Cyk, jestem. Tu nic nie ma w środku przypadkiem?
Nie, tu nie można wejść. Dobra, jak to działa i gdzie ja dokładnie mam wejść, bo nie mam pojęcia. Tam pół V, tutaj też jest... Renegaci, shit. Włącz antenę. Spróbujmy włączyć antenę bez walki z renegatami. Cyk na górę. Ty, ciekawe, czy wtedy przejmę ten budynek dla SPK-ów, jeżeli ich nie pokonam, a udałoby mi się antenę włączyć. Dobra, tam mamy oponenta. Trzeba go zlikwidować, bo jak będzie do mnie strzelał, to źle to się dla mnie skończy. Wchodząc na górę. Pięknie. Dobra. Łe! Łap się, kurde, co to odwala, Aiden? Co jest? Mołotowami rzucają. A nie uważasz, że to lekka przesada może? Dobra, tych trzech trzeba z dachu załatwić. Nie! Szybko, szybko, szybko! Posrało cię! Oni się z tymi włóczniami chyba nie mogą bronić, zauważyłem. Mogą tylko atakować. Mam wrażenie. Ała! Dobry jest. Mało zdrowia. Nie, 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 nie! Dobra, jest, trafiony, trafiony. Zdepcz mu łeb, zdepcz mu łeb. I szybko tak. Dwójeczka, wojskowa apteczka. Okej, w ostatnim momencie. Już kolejni idą. Ła! Cyk. Że on jeszcze żył. Wszyscy? Jeszcze ty. Ten półzionie ogniem. Haha! Kurde, ten Waltz to chyba samych klaunów z cyrku zatrudnia. Chłop zionie ogniem, jak w cyrku, nie? Gdzie ja wskoczyłem? What the fuck? No tobą to już się nie przejmuję. Nie, no ten rzecz zionący ogniem. Trzeba wejść na tą antenę do góry i przeskoczyć tam wyżej. Dobra. Trafił mnie, ale co z tego? Jesteśmy tutaj. Jedno lekarstwo. Teraz trzeba będzie z powrotem przejść na drugą stronę. Pięknie, idealnie. Drabina. Rabina. Drabina, rabina. No. Opuść, opuść, opuść. Jakiś checkpoint musi być, w razie by się spadło. Tutaj jest tyrolka. Wejdźmy wyżej. Jestem? Jestem. Czy ja muszę tutaj schodzić? Pytanie. Jeżeli tutaj zejdę... Ta antena jest koniec końców tam, więc muszę wejść tu na górę. Ale tędy będę mógł wejść na te wiatraki. Dobra, to będzie trochę skomplikowane. Ale mniej więcej rozumiem, jakie jest założenie. Co za skrzynka? Tak o? Do otworzenia?
97 obrażeń, wichajster jednoręczny. O kurde. Ale super bronie, niedługo takie po 100 obrażeń będę dostawał. Pięknie, podoba mi się. Dawaj na górę, da się, nie? Skoczmy tutaj. Co dalej, co dalej, co dalej? Tutaj. Nie dolecę. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Odnów sobie energię. Jeszcze raz to robimy. Cyk do góry. Na drugą stronę. Wspinamy się wyżej. Jak najwyżej się da. O, nawet tu się da, patrzcie. I teraz dolecę. Teraz dolecę, jestem. I szybko, bo zaraz mi się energia skończy. Tutaj. Już nie mam prawie energii. Szybko. Nie doleciałem. Jeszcze, o, ledwo przeżyłem. Dobra, zrobię wam cięcie. Dobra, jestem prawie na samej górze. Udało się, nie? Na styk, na styk, ale na styk wytrzymałości mi wystarczyło. Jakbym miał mniej wytrzymałości, to założę się, żebym tutaj nie dał rady dojść. A tak to prawdopodobnie uda nam się wejść na samą górę. Dobra, tutaj musiałem wejść, tylko jak to wykorzystać? Tutaj mam, znaczy linę, żeby się złapać. I ja muszę się dostać tam, więc muszę się dostać na tą wieżę. A żeby się dostać na tą wieżę... No nie wiem, zrobię tak i pomyślimy. Tak! Mam! Mam! Nie dolecę! Nie dolecę, co teraz? Co teraz? Złap się tu! Złap się tu! Złap się tu!
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Dobra, wiecie co, ja się po prostu poddaję, bo kurde, no nie wiem, no nie, mam dość, mam dość, na dzisiaj mam dość. W następnym odcinku jak będę, to tam wejdziemy na górę i zabijemy pułkownika. Dzięki za oglądanie. Jak się podobało, to polub ten film i do usłyszenia w następnym.